Witajcie kochani. Z ciekawostek powiem, może już słyszeliście, że dzisiaj urodziny miał najstarszy człowiek na świecie z Wielkiej Brytanii. Facet trzyma się dość dobrze, sam się porusza, sto dwanaście lat ma. I rozmawia i tego, no pełen podziwu. Trochę gorzej wyglądała jego koleżanka, która też dzisiaj urodziny obchodzi, też sto dwanaście lat. Też z Wielkiej Brytanii, więc y, dziwna sprawa. Powiem szczerze, że naprawdę dziwna sprawa, bo czy to jakoś się urodzili pod szczęśliwą gwiazdą długowieczności, że akurat oboje w tym samym dniu się urodzili i mają tyle samo lat, oboje tak długo dożyli. No jest to moim zdaniem naprawdę dziwny zbieg okoliczności. Naprawdę. Aż podejrzany. Więc nie wiem, czy to jakiś układ gwiazd nie spowodował akurat, że ta para w tym samym dniu się urodziła i tak długo po prostu oboje żyją. No. Także taka ciekawostka. Ona też już jeszcze się siedzi jakoś tam, trochę gorzej wyglądała, ale też i rozmawia i tego. No, znaczy się widać, bo ten facet raczej bogato urodzony z, ze zdjęć, które były pokazywane wcześniej. Także nie przemęczał się prawdopodobnie w życiu. Różne posiadłości i tak dalej pewnie miał. I królowa Anglii pewnie go przegoni. Już ma dziewięćdziesiąt cztery lata królowa Anglii, a sobie myśli, skoro inni mogą żyć sto dwanaście, to ja dlaczego nie sto piętnaście? I pewnie sobie to załatwi. No, dobra. Tyle. Taka tutaj ciekawostka. Może gdzieś znajdziecie w internecie tego faceta, tą parę długowieczną. Na razie trzymajcie się.